Wojtek, a wolno jakoś, żebyśmy mieli osobno te konta? Jakby, żebyśmy nie mieli tak samo.
Nie, myślę, że nie wiesz.
No, no ja nie chcę mieć tak jak ty. No to będę w ogóle. Wiesz, że mogę kiedy chcę grać na twoim tym koncie nie zmienić, tylko po prostu.
A ja mogę. Nie, bo ja się boję, że jak ja usunę, to ja usunę też u siebie.
No Wojtek. A to ja też sobie usunę wtedy.
Nie, ja nie chcę usuwać Brawl Stars, tylko konta. Się boję, że sobie usunę. W sensie, że będę mieć usunięte konto. Mieć konta. I Bas serio, jak ma hiperkę, koksunuje non stop ma ulty. Jak ma hiperkę Bas, to non stop ma ulty. Ja chyba kupuję hiperkę do Basa. Jak masz jeden ult i włączysz hiperkę i go dasz, to masz.
W aucie?
No przynajmniej.
A i za.
Nie, więcej ultów niż dwa. Buń.
A, to za mocne.
Wiem. Ja myślałem, że ty do tego kosza skoczysz. I to był XD.
A skoczyć?
Możesz skoczyć wtedy, kiedy piłka tak do tego kosza.
Nie, albo zobaczę, jak zobaczę, czy się da w ogóle. Ja do kosza skoczyłem XD. Ej, skoczyłem do kosza. Skoczyłem do kosza. Koszem skoczyłem do kosza. Wrzuciłem kosz do kosza. XD. Ej, jeszcze dodaj pucharki. Tak mogę sobie wbijać.
No tak. To jest łatwa plansza.
Nie tak.
Ale trudniej się strzela od solo. W sensie, że trudniej.
Albo w to. Czakiem.
No i to wygrywamy teraz. Ale to już na overtime. Ja zaraz będę. O, oni się pójdą, czy nie? Ja kupię.
A gdzie ty? A, bo ty to nagrywasz, nie?